Witam Was na moim kanale Sukces Piękna. Nazywam się Maja Meller i zapraszam Was na szkolenie barberskie. Najpierw powinniśmy określić kształt twarzy oraz znaleźć wszystkie deformacje głowy, żeby móc dobrać odpowiednią linię w strzyżeniu brody i głowy. Po nadaniu formy fryzurze koniecznie musimy zmiękczyć teksturę włosów poprzez efilację. W męskim strzyżeniu wyróżniamy trzy najważniejsze. Głębokie wcinanie, które zmiękcza i zmniejsza objętość w końcach, ale również może skrócić z długości. Płytkie wcinanie podnosi nam włosy od części środkowej oraz przerzedza końce. I trzecia efilacja to trójkąty, która podnosi nam włosy od nasady. Znając te trzy techniki efilacji, jesteśmy w stanie stworzyć każdą formę fryzury, bez użycia tony pomady, pudru, lakieru lub gumy do układania włosów. Włosy same będą się układać. Jeżeli macie ochotę poznać te techniki, jak i również wiele innych ciekawostek w świecie fryzjerstwa, zapraszamy do udziału w szkoleniach w naszej Akademii Sukces Piękna. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pamiętajcie, nie musicie być idealni i tak jesteście fajni.